Cięcie hortensji bukietowej. Na gałązce trzeba policzyć tak zwane oczka. Jedno, drugie. Ja wszystkie swoje hortensje przycinam nad drugim oczkiem. Ścinamy. Tutaj znowu jedno, drugie. Ścinamy. I tak gałązka po gałązce. Tutaj widać pierwsze oczko bardzo nisko, drugie trochę wyżej. Obcinamy. Wszystkie słabe pędy odcinamy od korzenia przy gałązkach. One będą na tyle słabe, że jak hortensja wytworzy duże kwiaty, to niestety kwiaty się będą pokładać, bo gałązki będą za słabe. I liczymy pędy. Oczka. Raz, dwa. Ścinamy. Raz, dwa. Ścinamy. Te zakręcone. Raz, dwa. Ścinamy. Raz, dwa. Ścinamy. Tego możemy zostawić, on się w tym roku trochę wzmocni, ja go obetnę nad pierwszym oczkiem. I tutaj to samo. Raz, dwa. Ścinamy. Ten mniejszy też już niech zostanie. Trochę się w tym roku wzmocni. Do góry. Wszystkie słabe pędy wycinamy przy samym korzeniu. Wtedy hortensja będzie miała mniej kwiatów, ale będą okazalsze. No i tak wygląda przycięta hortensja. Niektórzy przycinają hortensję nad trzecim oczkiem. Można przycinać nad trzecim. Ja zawsze tnę nisko. Duże kwiaty, mocne gałązki.